Jakie są dwa najczęściej zadawane pytania przez graczy League of Legends?
Pierwsze to wiadomo.
Gdzie jest balans?
Ale tutaj odpowiedź jest tak złożona, myślę, że nawet gruba seria materiałów mogłaby tego nie wyjaśnić w 100%. Ale drugie pytanie, to dlaczego Riot nie wyda filmu? Praktycznie od zawsze Riot Games raczyło graczy cinematikami mającymi zwiększyć imersję czy związek graczy z samą grą czy konkretną postacią. Cinematiki na przestrzeni lat były tak dobre, że ludzie do League of Legends wracali po ich obejrzeniu, czy nawet gracze nie grający w ogóle w ligę je oglądali. Stąd odkąd gram, pamiętam jedno ważne pytanie. Kiedy będzie film? Riot, kiedy w końcu zrobicie film? Pod każdym jednym cinematikiem taki komentarz dało się znaleźć. Nieco to ucichło rzeczywiście po Arcane'ie, który pokazał, jak uniwersum ligi świetnie nadaje się do tego typu projektów. Jednak mało osób wie, że jest jeden projekt, który nigdy nie ujrzał światła dziennego. Znaczy w swojej finalnej wersji. Pierwotnie cinematic mogący przerodzić się w coś dużo większego. Przeznaczony dla starszych odbiorców, jakby tego było mało. Zobaczymy zatem, dlaczego Riot tego nie wydało i co to w ogóle było. W starym kanonie League of Legends było kilka bardziej zauważalnych par czy związków, jak na przykład Twisted Fate i Evelynn, natomiast w starszych dziejach ligi dużo uwagi skupiano na Katarinie i Garenie, których związek dziś niby oficjalnie jest niepotwierdzony, ale pisarze z Riotu naprawdę musieliby wywrócić lore na drugą stronę, aby okazało się inaczej. Jest to jedna z najbardziej oczywistych rzeczy w lore League of Legends, coś jak farmienie w gameplayu. Związek Katy i Garena był wyjątkowy z kilku względów. Po pierwsze, były to jedne z wcześniej wydanych postaci, były do tego różne charakterem, bo Katarina niezwykle porywcza, Garen stonowany i honorowy, lecz najważniejsze, że reprezentowali zwaśnione ze sobą nacje, czyli Noxus i oczywiście Demację. I tak mniej więcej w środku 2018 roku Riot Games miało wydać film o Katarinie i Garenie. Miał opowiadać o tym, że wiadomo, skąd się wzięła ich relacja, jak się poznali i tym podobne. I ten film miałby być takim stemplem i oficjalnym potwierdzeniem tego, co między tą dwójką się wydarzyło. Z niewiadomych względów produkcja została odwołana i dlaczego tak się stało, pomyślimy na końcu tego filmu. Produkt Riotu miał nosić nazwę Enemy of My Enemy, czyli wróg mojego wroga, i jest to oczywiście część powiedzenia wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, co z tego łatwo wywnioskować, co z Garenem i Katariną by się tam rzeczywiście potoczyło. Projekt, a bardziej to, co z niego pozostało, opublikował Leif Jeffers, obecnie pracownik Disney Animation Studio, a wcześniej pracujący właśnie dla Riot Games. Dla wielu z was ten film mógłby być bardzo wyjątkowy. Dzisiaj sporo graczy zarzuca Riotowi, że wychodzące postacie, skórki czy ogólnie ligolegendowy content jest zbyt słodki, zbyt cukierkowy czy robiony pod wiadomy rynek.
Osobiście nie zgadzam się z tym tak do końca, nie zgadzam się z tym w 100%, choć rzeczywiście widać zmianę podejścia na wielu płaszczyznach działania firmy przez lata, ale jest to tak obszerny temat, że tutaj chciałbym ten wątek urwać i przejść dalej. Dlaczego wróg mojego wroga mógłby być wyjątkowy? Prosta odpowiedź, ponieważ Arcane był. Ja wiem, że jest to trochę argument wyciągnięty wiadomo skąd, ale posłuchajcie. Wróg mojego wroga i Arcane mają kilka takich cech wspólnych, które w mojej opinii w jakimś względzie przyczyniły się do sukcesu serialu. Netflix w dobie niszczenia kanonów, czy nierozumienia przez wielu showrunnerów słowa adaptacja, czy jaka jest grupa docelowa dla danego serialu, i tak mówię tutaj na przykład o Wiedźminie, który mocno mnie zawiódł i choć nie jestem lorowym świrem tego świata, jeszcze, tak od oglądania ostatniego sezonu po prostu bolała mnie głowa. Czy inny przykład, gdzieś tam sobie obserwuję, co się dzieje z nadchodzącym serialem Władcy Pierścieni. Oczywiście serial jeszcze nie wyszedł, ale ja osobiście jestem zdania, że budżet to nie wszystko i są przesłanki, że ten serial będzie, no może nie będzie jakimś objawieniem dla fanów Tolkiena, może pójdźmy w ten sposób. A ja fanem Tolkiena jestem ogromnym. I Netflix w takiej dobie pokazuje nam Arcane'a. Serial, który nie boi się pokazania świetnie stonowanego związku Vi i Caitlyn, przemocy czy trudnych tematów. I choć Arcane w wielu przypadkach z kanonem się nie zgadza, tak Riot nie wstydzi się tego i mówi o tym, że miała to być oddzielnie opowiedziana historia z niektórymi elementami kanonicznymi, ale co do zasady taki był zamysł. Wiadomo również, dla kogo ten serial był tworzony, Riot świetnie ogarnął tutaj, kto jest grupą docelową i wyszło to po prostu bardzo dobrze. I wróg mojego wroga miał być w zasadzie czymś idącym właśnie tym torem, aczkolwiek nieco brutalniejszym. Ale abyśmy się dobrze zrozumieli, ciężko jest generalnie porównywać Arcane'a do Enemy of My Enemy, jeżeli chodzi o wartość fabularną czy w ogóle długość, ponieważ Arcane wiadomo jest serialem, a Enemy of My Enemy miał być cinematikiem, aczkolwiek chyba całkiem długim, gdyż miał podział na akty. Natomiast chodzi mi o to, że posiadał on pewne cechy, które również posiadał Arcane, które graczom bardzo się spodobały. Animacja Katariny i Garena, jak sam Liv Jeffers opublikował, miała być przeznaczona dla starszej publiczności między 18 a 30 lat. Wspominany wcześniej autor opublikował 34 screeny z różnego zaawansowania prac i trzeba przyznać, że projekt na pewno miał potencjał. Również ze wspominanych dostępnych materiałów można wywnioskować, na czym miała polegać fabuła. Choć to, co można zobaczyć i zaraz wam zaprezentuję, pokazuje tylko część tej historii, która miała być pierwotnie podzielona na akty, a to, co można zobaczyć, pochodzi z aktu drugiego i tak widać pewien potencjał. W pierwszym akcie musiało dojść do jakiegoś konfliktu Demacii z Noxusem, czy to otwartej bitwy, lub czegoś mniejszego, na przykład próby zamachu na kogoś przez Katarinę. Nie wiem, czy był akt trzeci, ten natomiast mógł pokazywać, jak wyglądałby ich związek lub jakby próbowali go pogodzić, będąc w dwóch przeciwnych obozach. Co zatem było w akcie drugim?
No cóż, Katarina została pojmana przez żołnierzy demacjańskich na czele z Garenem i przeprowadzają ją przez most wiszący wysoko nad przepaścią. Bohaterka ma bliznę, a w 2018 roku figurował już nowy kanon ligi, zatem było to już po jej spotkaniu z Talonem. Garen również wyglądał nieco tutaj starzej, mam wrażenie, jako doświadczony wojownik zaprawiony w boju. Podczas odeskortowywania Katariny, tej udaje się w jakiś sposób oswobodzić i rozpoczyna walkę z żołnierzami, co najwyraźniej powoduje zerwanie się mostu, gdzie nie wiemy, czy i ilu żołnierzy mogło przeżyć. Wiemy natomiast, że Katarina i Garen przeżywają, zostając oddzieleni od reszty. Garen po upadku natomiast zakuwa Katarinę w kajdany razem ze sobą, tak aby bohaterka nie miała jak uciec. Nawet jeżeli pokonałaby mężczyznę w boju, raczej ciężko byłoby bez uwolnienia się taszczyć go za sobą. Garen byłby ogromnym bagażem doświadczeń w tym momencie. No ale Katarina jak to Katarina, nie daje jednak za wygraną i próbuje Demacjanina udusić, lecz okazuje się, że wpadli w sidła wielkiego, najwyraźniej groźnego stwora. Po dalszej prezentowanej architekturze można się domyślać, że jest to Demacja lub jakieś miasto czy państwo obok tego regionu. Oczywiście na wschód od Królestwa Demacji. Dlatego ciekawi mnie jedna rzecz. Nie wiem, czy jest to bazyliszek, przynajmniej tak wygląda, może jakaś odmiana, czy jakikolwiek jest to inny stwór, lecz bazyliszki nominalnie pochodzą z kontynentu szurimańskiego, dokładnie z jego wschodniej części. Zatem być może nawet historia bazyliszków, o których mogliście nie wiedzieć w ogóle, że w Lore League of Legends występują, mogłaby zostać w fajny sposób rozszerzona. Ale z racji tego, że nie jestem pewny, czy to bazyliszek, nazywajmy go stworem bazyliszkopodobnym. Dzień dobry, tutaj montażysta Marvecc. Powinienem sobie jakąś specjalną koszulkę tutaj sprawić. Nie jest to chyba nawet głupi pomysł. Nie wiem jak u was, ale u mnie zaczyna się robić coraz cieplej. Coraz goręcej. A ja tutaj siedzę przed wami z trzema lampami. Chyba czas na Gaminate'a. A może dzisiaj ten nowy? Blue Ice, czyli że z lodem trzeba.
Gaminejcik jest zrobiony w kuchni. A wspominam o tym dlatego. Marlena ostatnio ukisiła ogórki i chciała mi pokazać. Widzieliście kiedyś ukiszone ogórki w misce? No ja też nie widziałem. Marlena, jak się kisi ogórki w misce?
Bezproblemowo.
Przypominam, że z kodem MARVECC macie 10% zniżki, a ze specjalnym kodem przygotowanym dla was przez Gaminate'a, jeżeli zdecydujecie się spróbować Premium Starter Pack, to shaker macie za złotóweczkę, także myślę, że całkiem fajnie. A akurat są dwa nowe, taki oto tutaj niebieski i różowy, ale ten Marlena mi zabrała, więc wam go nie pokażę już.
Dobra, wracamy do montowania.
Z dostępnych materiałów widać, że dwójka bohaterów uciekła i schowała się przed stworem w ruinach jakiegoś miasteczka. Widać do tego, że Katarina jest ranna w prawą rękę na tyle poważnie, że straciła przytomność. W tym czasie Demacjanin opatrzył jej ranę, nastał ranek, a postacie nadal są w potrzasku. Jest to w zasadzie wstępny szkic animacji, ale wygląda bardzo dobrze.
Over there! Quick, help me with this. We should be safe in here. You're bleeding.
And you're an asshole. Everybody's got problems.
You lost a lot of blood.
Oh. Is it gone?
No. It's still out there.
So, now what?
We wait.
Oh, you're kidding.
My men will be coming for us.
And they're stupid.
Just stay quiet.
We need to find a way out of this crater.
Vanguard will find
Our corpses? Your faith in your men is adorable, it is. But a smart soldier wouldn't fight that thing if they didn't have to.
I've had enough.
Oczywiście, tak jak wspomniałem, jest to wczesna prezentacja animacji, lecz po grafikach czy już podłożonej muzyce czy dialogach w mojej ocenie widać ogromny potencjał. Bohaterowie w dalszej części próbowali uciekać przed stworem bazyliszkopodobnym. Z kolei z grafik koncepcyjnych widać niezwykłe napięcie i emocje, które nasze postacie tutaj przeżywają. Widać również obraz honorowego dowódcy Garena, zmartwionego losem Katy, aczkolwiek nadal zdającym sobie sprawę z tego, kim ona jest.
Katarina z kolei jakby spojrzała inaczej na Garena po opatrzeniu rany. Zobaczyła w nim coś, co ją urzekło, być może przyzwyczajona do szorstkości Noxusu, poczuła coś, czego mało w życiu doświadczyła, czyli po prostu troskę. W każdym razie uciekają oni razem, bazyliszko podobny stwór ich goni, no i prawie ich złapał, ale zwinna Katarina łapie się wystającego drzewa. Natomiast łańcuch pęka i Garen spada w dół. Widać, że jest poturbowany i ranny po upadku. Swoją drogą jest tutaj również widoczne, z jak dużej wysokości bohater spadł. Z tego, co można dalej wywnioskować, było to odzyskanie wolności przez Katarinę, która mogła teraz po prostu uciec i Garena zostawić. Garen był po prostu w pułapce, bez większych szans na zwycięstwo w tej nierównej walce, choć jest to kwestia perspektywy. Jeżeli jest to bazyliszek, to jego wzrost powinien wynosić nieco ponad 3 metry. Zatem jedno dobre pacnięcie łapą i Garen byłby w sporych tarapatach. Katarina, wspinając się z powrotem, widzi jednak, że bohaterowi grozi niebezpieczeństwo, spogląda wymownie na swój opatrunek, a gdy już jest na miejscu, gdzie może stanąć, widzi tragiczną sytuację. Patrzy w dół, natomiast już najwyraźniej poturbowany wojownik patrzy i na nią. I totalnie szczerze, okiem wyobraźni zbudowałem sobie w głowie obraz, jak to mogłoby wyglądać. I mój Boże, to by była tak genialna i emocjonująca scena. Myślę, że spokojnie mogłaby przebić tą z Cinematica The Call, gdzie Kajsa patrzy na Talię. I mogłaby to być tak emocjonująca scena, że naprawdę zobaczyłbym ten film tylko i wyłącznie dla tego momentu. No i oczywiście, żeby się dowiedzieć, jak to tam z tą Katariną i Garenem jest. Kata natomiast ze łzami w oczach, no to też by było całkiem coś. Bohaterka rzuca się zatem na pomoc. Nie pytajcie, skąd mają broń, znaczy Garen to jeszcze, no bo widzieliśmy wcześniej, że gdzieś tam jakiś miecz znalazł, prawda? No ale Katarina skąd ma broń, to tutaj nie wiadomo, ale pewnie byłoby to jakoś wytłumaczone. Aczkolwiek udaje im się pokonać bestię i to jest w tym najważniejsze, choć nie wiemy, jak ten pojedynek co do zasady wyglądał. W każdym razie później, po walce, Katarina miałaby i tak wycieńczonemu Garenowi uciec. Oczywiście pozostaje pytanie, czego nie mówią nam grafiki oraz jak sprawa wyglądałaby w innych aktach. Natomiast szczerze mówiąc, czuć tutaj potencjał. Okej, ale tak mówię, że film mógł mieć potencjał i tak dalej, i tak dalej, no ale nie wyszedł. No i w zasadzie dlaczego tak się stało? Przyczyn może być tutaj bardzo wiele. Niestety nie znamy oficjalnego powodu skancelowania wroga mojego wroga, ale można się nad tym zastanowić. Być może w filmie było zbyt dużo brutalnych elementów, ktoś na przykład 2 lata stwierdził wcześniej, że będzie to dobry pomysł, a w 2018 roku, że już nie do końca. Albo na przykład, że po prostu nie wpasuje się to dobrze do polityki i rzeczy tworzonych już w tamtym czasie przez Riot Games. I takich domniemań można naprawdę dużo wymyślić. Osobiście myślę jednak, że powód nie jest wcale taki prosty, gdyż ewidentnie widać, że dużo pracy w ten projekt już włożono. Co zatem mogło się w ogóle stać? Moim zdaniem mogły być dwa powody.
Po pierwsze, historia mogłaby okazać się zbyt prosta, zbyt oklepana. Katarina zostaje pojmana, Garen jej pomaga, wygrywają walkę ze stworem, zakochują się w sobie, no brzmi to jak coś zbyt oczywistego. Związek bohaterów niósłby za sobą spore komplikacje fabularne. Garen kryjący się przed wzrokiem wszystkich, spotykający się z Noksjanką, której naród jest wszystkim, czym Demacja i Garen gardzą. I jasne, były takie historie, lecz jakoś mam wrażenie, Garen i Katarina są zbyt wyraźnymi postaciami, aby w taki sposób to rozwiązać. Znaczy, bardziej bym to widział u Katariny, szczerze mówiąc, u Garena mniej, choć nie mówię, że w ogóle, no bo przecież na przykład mógł on zamknąć swoją siostrę Lux po tym, jak zobaczył, że rzeczywiście potrafi używać magii, a tego nie zrobił i pozwolił jej uciec. Na przykład sytuacją akceptowalną byłaby taka, w której na przykład Katarina zostałaby wygnana po tych wydarzeniach z Cinematica, z tego aktu drugiego, lub poszukiwana przez Noxus, a Garen chciałby jej pomóc i później zapewnić azyl. A że przeżyli ze sobą całkiem sporo, no to dlaczego by miała do Garena o pomoc nie uderzyć? Wtedy mogłoby to mieć więcej sensu, popchnęłoby fabułę Katariny do przodu i przy okazji można by to powiązać z losami jej ojca. Zatem zbyt prosty koncept, aby to później w fabule obronić, to jedno. Drugi powód, który mógł się pojawić, to zmiana podejścia Riotu do kształtowania Demacji. Zawsze ich największym wrogiem był Noxus, lecz nieco zostało to zmienione przez wyjście Sylasa i wykreowanie buntu magów. Wiecie, ja nie mówię, że Noxus nagle tutaj gdzieś tam z radaru Demacji zniknął, Riot nadal kształtuje konflikt obu państw, aczkolwiek bardzo stonowanie, wręcz można by powiedzieć po cichu. A tutaj jakieś opowiadanie, a tutaj jakieś karty w karciance, gdzie spora część graczy nawet nie będzie o tym wiedziała. Być może bardziej postawiono na kształtowanie wydarzeń wewnątrz Demacji, aniżeli z zewnątrz. Oczywiście projekty w branży gier, jak w każdej innej branży, czasem ujrzą światło dzienne, czasem nie. Tak naprawdę z różnych powodów. Mogło nawet tak być, że na ten konkretny projekt zabrakło po prostu budżetu. Kochani, prośba do was, dajcie znać, czy taki film o Katarinie i Garenie to jest coś, co chcielibyście obejrzeć. A jeżeli nie o nich, to o jakiej postaci? A ja tam wiecie, Riotowi słówko szepnę, że widzowie by chcieli. Z kolei, jeżeli aktualnie ciekawi was, w jaki sposób Riot Games kreuje konflikt między Noxusem a Demacją, w ten sposób, jak to powiedziałem, trochę ukryty dla większości graczy, to polecam kliknąć sobie w ten materiał. Dziękuję moi mili za obejrzenie i widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się! Cześć!